Siemanko, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Darksiders Genesis. No, siekamy potwory i teraz co? Idziemy na bossa chyba. Co ty robisz? <laughs> Znowu się zbagujesz i tyle będzie.
<laughs> To no.
Trzeba będzie ciąć materiał. <laughs> Teraz mamy bossa chyba, ale prawdopodobnie, no jest jakaś brama. Cholera wie, co to będzie. Z jakąś czachą. Przestań. Czekaj, spróbuję też.
<laughs> You spin... O, blokowało mnie. E, no dobra.
Ty, właśnie. Dobra, no ja jestem Lokarius i jest ze mną Waszek.
I... No witajcie, witajcie, siemanko. Tak, no lecimy dalej. Tutaj prawdopodobnie będzie właśnie jakiś boss, przynajmniej tak sądzę po tych super drzwiach i tej czasce na górze. Także uruchommy i zobaczmy, co nas tutaj czeka. Uuu!
O, uuu.
Przejść do bossa, jak w Dark Soulsach.
Uuu.
<laughs> Za dużo ostatnio gram w to Sekiro.
Tak.
Dobra.
O kurde.
Ej, tu jest treasure. Ej, to są skarby po prostu. Chyba. Ale jajca.
To fajny boss.
Moneta przewoźnika? Ty, no bo myślałem, że tu w sumie będzie jakiś bosik. A to popatrz, to jednak nie bosik, tylko skarby. No co to jest? Co to jest? No, nie mogę... Te... Nie mogę...
Co to? Czy ja to zebrałem?
Fragment kamienia zdrowia banity.
Chyba nie.
Zbierz trzy, aby skompletować całość i zwiększyć maksymalne zdrowie waśni. O ty! Fragment kamienia zdrowia banity się przydaje zbierać.
Mhm.
Jak zbierzemy trzy, to będzie polepszone żyćko.
No generalnie coś dają te, te.
Ty, otworzyłeś tą skrzynkę? Nie otworzyłeś jej.
Której?
No tutaj jeszcze jest jedna skrzynia.
No skąpiła się.
No. Bo to już wszystko? Tak, wszystko mam oznaczone na mapce.
Dobra. Walę tym. O Jezu. Mm, jak to się nazywa?
Czym walisz?
No tym takim dyskiem.
To jest ten...
Przecież nie, w sumie dysk. Bo o to mi chodziło. Nie wiedziałem, jak to się nazywa tak.
Znaczy chyba wiem, o co ci chodziło. Czekaj.
No, no.
Chodziło ci o... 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 No...
<laughs> No właśnie, nie przypomnimy.
A chuj w to.
Gdzie my w ogóle jesteśmy?
<laughs> No nie, no nie kończymy w jednym miejscu.
Czemu my krążymy w jednym miejscu?
My byliśmy najpierw po lewej stronie, teraz poszliśmy na prawą stronę, a teraz...
Nie wiem, ja idę za tobą, ja nie rozumiem.
A teraz idziemy, idziemy dalej tam, gdzie mamy iść, no. My nigdzie nie krążymy, spokojnie, tu jest wszystko zaplanowane.
Właśnie widzę, kurwa.
Dobra, bo to trzeba zniszczyć, no. Dobra, poczekaj, chyba jednak tego nie trzeba zniszczyć. A to jak tu tutaj trzeba w takim razie <laughs> iść? To no moment, bo tu jest tak, tu jest tak.
Tam na prawo mamy iść?
Nie, na prawo to nie, bo na prawo to my byliśmy. Na prawo to byliśmy po te skarby. Ale czekaj, ale tutaj to chyba...
Nie no, stąd przyszliśmy, no.
Tak, tak, stamtąd przyszliśmy ewidentnie.
Ale na prawo, na górę, o to mi chodzi.
A, no tutaj, no matko, to tutaj musisz rzucić tym swoim kółkiem przecież, żeby coś się obniżyło.
Kółkiem, nagle to kurwa kółko, yy, dysk, zaraz będzie jak talerz.
No tak, teraz mi się przypomniało, że przecież ty w to możesz rzucać. Zajebiście, że to rzucił.
<laughs>
Odbija się wszędzie, tylko nie tam, gdzie powinno.
Bo ja muszę, kurwa, ja dwoma palcami, stary, robię.
Się Wspólnik Samaela czeka na nas. Gdzieś w tej nieskończoności.
W sensie dwoma, muszę sobie przytrzymać yy, drugą ręką ten, no śmiesznie to.
Czyżbyś był zazdrosny?
Mhm. Tak, no, czaję, o co chodzi. Dobra, to też musisz chyba rzucić.
Patrz, teraz będzie od, za pierwszym razem.
No. Wow. Czasówka, to jest czasówka. O fuck.
Fuck, co się dzieje?
Odpuść, nie! Wróć, wróć, wróć! Wróć!
<laughs>
Musisz rzucić, to musimy na czas zrobić. Tam trzeba lecieć, lecieć skrzydłami, tam trzeba lecieć.
No ale... Skrzydłami? Aha, okej. Czekaj, to ja muszę...
No dawaj. No i nice. Ogarnięte. Dobra, co teraz? Pewnie też gdzieś musisz rzucić tym. Chyba że tam musisz rzucić. Nie. Namierz obiekty.
Namierz obiekty.
Celowania za pomocą tego i wciśnij ten. Hmm. No musi to się jeszcze aktywować, ale gdzie tu jest jakiś aktywator? A, dobra, rzuć w ogień i przez te pochodnie.
Aha. Dobra, We Are Here się odpaliło.
Nie, pierdzielę, no. <laughs> To jest takie proste. To jest niby takie proste, a takie jednak, takie jednak nie za bardzo proste. No znowu musieliśmy, kurde, chwilę się nagłówkować nad tym.
No, znowu kminiliśmy.
Ach, żmijowa jama.
Żmijowa jama.
Żmijowa jama.
Wiesz, co to takiego? Niestety tak. Należą do kogoś, o kim słyszałem.
Vesemir.
Pewnie tego wspólnika, o którym wspominał Samael.
Mhm. Tak.
Możemy mu ufać?
Tak, tak.
No jasne, że tak. To Vesemir.
Absolutnie nie. Pod żadnym pozorem. Ale nie widzę stąd innego wyjścia. Na co czekamy? Ech, to jedyne wyjście. Możemy też po prostu czekać. Przez wiecz. Ty pierwszy.
No to pierwszy. No fajnie.
Ty, ty pierwszy.
Super, że da się tam wejść. E, przytrzymaj, aby wejść do pustki. Uuu. A, bo skończyliśmy pierwszy rozdział.
O.
Po ucieczce z oblężenia w czarnej wieży... Czwa, super, w czarnej twierdzy jeźdźcy mkną przez pustkę, by spotkać się z towarzyszem Samaela.
<clears throat>
No dobra, to idźmy
Lecianka.
na meeting. Ciekawe, o czym będziemy dyskutować.
Gdzie my jesteśmy, co?
W...
Spodziewałem się Samaela, a tu proszę, jeźdźcy.
Fajnie, jakiś chy-, chytrusek jakiś.
Hmm? Robi się ciekawie.
Chy-, Trusek.
Re... Ty, tu jest sklep! Ej, tu jest sklep! Stary, tu jest sklep.
Można czachy wydać swoje?
A, fragment kamienia zdrowia zdobywcy. O, fragment... Ty masz pewnie zdobywcy, tak? Ty masz fragmenty kamienia zdobywcy?
Mhm.
A, no to widzisz, to ja... Ale w sensie, co ty zbierasz?
Fragment kamienia zdrowia zdobywcy mam na przykład.
A to masz do kupienia, tak?
Mhm.
No tak, bo ja też mam zdobywcy i mam banity. Tylko że ja generalnie potrzebuję yy, kamienia banity, żeby ulepszyć sobie zdrowie. A ty potrzebujesz też banity, czy ty potrzebujesz na przykład zdobywcy?
Nie mam pojęcia.
Aha, no to i wszystko jasne w sumie. Yy, czekaj, a no nie, dobra, okej, bo tu jest, tu jest opis, kurwa, wystarczyło przeczytać ten opis.
<laughs>
Tak, fragment kamienia gniewu i zdrowia zdobywcy są dla wojny, a banity, banity są dla waśni.
Mhm, to, to kupuję to.
Dobra, wracamy z zakupów wielkich. Z centrum handlowego sobie wróciliśmy.
Tak, w, ker w Carrefourze, kurwa.
To tak, <laughs> w Carrefourze. A kim ty jesteś, babo?
Hej, ty jesteś Vulgrim, tak? Pożeracz dusz.
Waśń, twoja reputacja
Babo.
A no tak.
również cię wyprzedza. Czy masz dla mnie jakieś pyszne kruszyny, którymi mógłbym się pożywić?
To nie jest baba.
Na przykład któregoś z twoich braci.
Pyszne kruszyny?
Lepiej ugryź się w język, gnido, zanim ci go urżnę.
Oh yeah,
No ja.
Interesuj się naszymi sprawami.
ale ci... cięta riposta.
No, Vesemir to jednak umie.
O, nie mogę.
Znaczy wojna, proszę.
Muszę wiedzieć, co was tu sprowadza.
Samael nas przyzwał, kto wie. Może mamy mu przy...
Uwaga, jeźdźcze. Odpowiednim
Jeść te.
Jeźdźcze.
sposobem może spełnić się
<laughs> Jaka dziwne, dziwne słowo.
Ja pierdyle.
usług.
Jeźdźcze.
Jeśli najpierw ty zrobisz coś dla mnie.
Polski język. A to jeść co?
Rada nie negocjuje z demonami.
Jeść cze?
Za
Co jest?
No jeźdźcze, że ty, ty jeźdźcze.
lekceważenie jej trzeba słono zapłacić.
<laughs> Rada nie ma tu władzy.
No.
To moje królestwo, więc podlegam moim rządom. Zabicie mnie skończyłoby się dla was tragicznie, ponieważ resztę wieczności spędzili...
Mój brat nie słynie z cierpliwości.
Panowie piekła toczą między sobą niekończące się spory. Pragną władzy, kontroli. Jesteście tu, ponieważ Lucyfer chce spróbować czegoś.
Jednym z nich jest...
<laughs> Ale, ale, nie ukradziono mi pewien cenny artefakt. Poprosiłem Samael.
Tylko tyle nam powiesz? Przynieście mi...
To...
Na tym etapie prędzej bym cię zabił niż ci po...
Nikt z nas by na tym nie skorzystał, wiesz.
Dajesz słowo, serio?
Luz, luz tak zwany.
Trzeba było tak od razu.
<laughs>
Kamień był więzieniem? Widzisz, gdzie jesteśmy?
Ha! Zorganizuję wam żmijową jamę, przez którą się przeniesiecie. Tylko uważajcie, istota, która ma w posiadaniu mój artefakt.
Nikt nigdy nie cieszy się na nasz widok.
Przy okazji, to chyba wam ja czasem je pozyskuję.
Fajne. Nikt nigdy nie cieszy się. Średnio w sumie.
Pokazuj dodatkową, dodatkowe przyciski opisy na interfejsie? Nie. A, dobra, zniknął mi teraz ten interfejs nareszcie, dobra. Spoko, w sumie tak wy go nie widzieliście, bo tam jest kamerka Lokiego, więc... Więc i tak nie widzieliście.
Aha, o to, o to chodzi. No tak, że zniknęło, no.
No dobra. To idźmy w takim razie dalej. Może wreszcie będzie tu jakieś napierdzielanko. Albo i nie!
Pięknie.
Czekaj, co, co tu jednak mieliśmy zrobić? Tam mieliśmy z tym, z tym gościem pogadać? On powiedział, że coś tam otworzy.
To jak będzie?
O, to też jest handl... A, bo on, on jest też handlarzem.
Handlujemy?
A, dobra, bo on handluje tym samym. Dobra. No istotne.
Witajcie w moich progach. Czujcie się jak u siebie.
Dobra, gdzie on nam otworzył ten?
Podobno czeka was niezła zabawa.
Co my mamy zrobić, ej?
Jest to tą żmijową jamę, jamę nam otworzył.
Podobno czeka was niezła zabawa.
Może tutaj? O, tutaj coś tam się otworzyło. O, dobra, tu jest już po ten, dobra, okej, level drugi. To idziemy. Idziemy do drugiego poziomu.
A teraz idziemy na drugiego.
<laughs>
<laughs> Do, do drugiego.
Pełne bólu wrzaski, klatki. Ewident? Znajdźmy demona, który niepokoi Wulgri.
No znajdźmy, znajdźmy, no dobra, nie gadajcie już, weź, dajcie nam kurde pograć i trochę ponapierdzielać się, no.
Dobra. Będę rzucał moim dyskiem.
Ja coś, można stanąć? Okay.
Wow.
Nie, nie, nie wiem, co tu się... Myślałem, że coś tu się stanie, ale chyba jednak się nic nie stanie. O, co to jest? Wow, bomby mo... Co bomby?
Hm.
Ale jajce.
Sobie niesiesz, nie?
A, dobra, pękła mi chyba w ręce. Matko, jak ta kamera dziwnie działa, co jest?
Fajno. Fall Guysy nagle. Bomba ci pękła w tym.
Ja coś wymagają klucza do otwarcia. A to klucza? A gdzie my tu mamy klucze znaleźć? Znaczy, a, tu jest jakiś klucz. A tam się nie wejdzie. Wydaje mi się, że coś by trzeba było tutaj stanąć, gdzieś tutaj trzeba byłoby stanąć w jakiś sposób. Ale w jaki?
Ja pierdzielę, co jest, no.
Hmm. A, tu, to, to, to można bombą pewnie zniszczyć, no.
Bo, bomb, bombą pewnie trzeba, no.
Wow! Ole, wybuchło. Myślałem, że nas też zabiło, ale w sumie chyba, chyba jednak nie.
Hm. Dobra.
O kurde, one są z lawą, ty uważaj, ty życie tracisz przy tym.
Tyż.
Ała, to są wybuchacze jakieś.
Zgnilca.
Zgnilce, no. Nienawidzę zgnilców.
Hm. Nie mogę konia.
No to żelazo. No nie, to się nie, to jest za mała lokacja, żeby konia, konia dobrać.
Dobra, ja muszę chyba z pistoleta walić, tylko że tu jest krzywa, krzywa powierzchnia.
Ło, jak tu śmiesznie ta kamera działa.
Czasami ona nie działa tak śmiesznie, tylko działa tragicznie.
Hmm. No ale chodzi mi o to właśnie.
Dobra, po tobie! Uh. Czekaj, jak to się używa? Czekaj, jak tu się biło? A, ty mi biło. Ja nie walczyłem od pięciu minut, już nie, nie pamiętam, jak się walczy.
<laughs> Tak.
Super. Tu można iść dalej. Tam na dole coś było? Tam są jakieś schody.
Dawaj, dawaj.
No bo mieliśmy z prawej strony jakieś przejście generalnie. Z tego co widziałem. Wygląda jak walka z bosiem.
Wow.
Wygląda jak arena do walki z bosiem. Oła, nie!
Giń. Giń, przeklęta bestio. Kurde, ej, to jest, bo to jest to bydle, cholera.
Kurde, no to jest... A, dobra. Dobra, ładuję potężny atak. Iść.
Dobra, poszedł.
No nie no. Cholerne, kurde, wybuchacze. Nienawidzę takich przeciwników. Zawsze mnie denerwują w tych grach.
Noxus, I hate those guys.
Wiesz co, chodź tam na, na prawo, bo tam był jeszcze ten klucz jakiś taki fajny, zajebisty. On nam się przyda do kupowania tych rzeczy. Tych upgrade'ów. Iść, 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 iść.
Czekaj, muszę zmienić.
No i jest i kluczyk. Klucz oszusta.
Spadłem, ja pierdyle.
Co ty gadasz? A, się, tu, tu, tutaj cię zrespiło.
Gdzie ja się...
<laughs>
A ty co tu robisz?
No ja przeleciałem z tej, z tej skały tutaj po prostu.
Fajnie.
Dobra, dobra, idź. Idź, ja czekam. No, to jest coś do podniesienia jeszcze. Jakieś magiczne przedmioty. Czym są w ogóle te magiczne... Nie, mniejszy rdzeń. Czym jest mniejszy rdzeń? I co on daje? Rdzenie istot. Uuu.
O, to jest... Ty, widziałeś to? Poczekaj. Zobacz, jak śmiesznie można bombę wziąć.
To poczekaj, bo ja wszedłem w jakieś kurde menu rdzeni istot. Ja coś wybieram teraz. Ja pierdzielę.
A jest, jest coś, no.
Rozgromadzić się ich dużą ilość i ostatecznie uzyskać nowy poziom. Zablokują ulepszone właściwości. Mm, mhm, mhm, okej. Czy mogę... Okej.
Okej, czyli to jakby... O! O! Naciśnij image I D równa się menu clear. Nice. Aby usunąć rdzeń istoty.
Hm.
Okej. No rozumiem. Mm. No dobra, dobra, już nie chcę o tym czytać. Czyli to jest po prostu jakieś te, jakieś rdzenie. Zwiększa siłę ataku o jeden. Nie używam takiego planu.
Zajebiście. Mam jakiś błąd.
Czemu?
Nie, czekaj.
Hmm.
Nie, już jest git. Nie wiem, coś mi dziwnego.
To ja tu mogę montować jakieś inne? A tu, tu można... O, zamontować można jeszcze inne. Dobra, to ja zamontuję wszystkie, które tutaj mam w takim razie. Dobra, już nie mam teraz rdzenia. Jak będę miał, to zamontuję jeszcze jakieś. No, dobra. Zostanę przy tym, co jest.
Czekaj, a nie mogę jeszcze. Hmm. No dobra.
Dobra, idziemy.
Czekaj, pa, patrz, poczekaj, wyrzuć tą bombę.
No.
Myślisz, że dasz radę stąd walnąć w ten kryształ?
Patrz.
Pytasz poważnie?
Wow, coś ty... O.
Widziałeś, jak ją wziąłem? Patrz. Ty co?
To też masz, masz mounta? Czy masz tego? Masz, masz kumpla?
Mm, Nie. Ale o to mi chodzi, patrz. O to mi chodziło.
Aha, dobra, o to, okej.
Nie, nie wiem, co to był za chłop, szczerze.
To musisz w tym rzucić, musisz kółkiem rzucić w to.
To było...
Kółkiem w to musisz rzucić.
Co muszę wziąć?
Nie, ale nie, nie z tym swoim.
Jakim... Aha, to po co jest ta bomba?
No tutaj była do zniszczenia tej części, żeby to, to drugie się odkryło.
Kurwa, czekaj.
<laughs>
Ale jaja. Zrobiłem to jednym kciukiem, a nie dwoma.
Wow. Klap klas w komentarzach, ludzie.
Znaczy, może drugim, bo tak to robię tym, nie tym, co normalnie powinienem.
Oj, pogadanka.
Słuchaj, jeśli Lucyfer jest naprawdę tak groźny, jak twierdzi Rada, to dlaczego wysłali tylko nas?
Śmierć i furia mają co innego na głowie. Nie nam kwe...
Niby nie mnie kwestionować ciuchy, które nosisz, ale nadal uważam, że twojej zbroi przydałoby się więcej strasznych buziek.
Fajnie.
Czy mógłbyś choć raz być poważny?
<laughs>
Rada...
Musisz się rozchmurzyć, stary. Rada to, rada tamto. Opowiedzieć ci prawdziwy żart?
Fajnie.
Nie.
Puk, puk.
Ech.
<laughs>
<clears throat> E, powinieneś spytać, kto tam.
Miałbym zdradzić swoje położenie? Z impetem otworzyłbym drzwi i stawił czoła na
<laughs>
Ja pierdzielę.
Ech, nie ma dla ciebie nadziei.
<laughs>
Dobra.
No, czyli kolejna gra, w której ja jestem śmieszkiem, a ty jesteś bucem. Okej.
Tak, tak.
Okay.
Patrz, pod tą kratą. Myślisz, że to artefakt Vulgrima? Te glify wskazują na
Leo i Vincent.
Tak.
Wojna i waśń.
jakiś mechanizm zamykający. Wygląda na to, że misja będzie trudniejsza niż sądziliśmy.
Zaktywuj.
Czy kiedykolwiek było łatwo?
Okej, to co my tu mamy? Dowiedz się, gdzie jest artefakt. Zaktywuj runy chroniące artefakt Vulgrima. Runy chroniące... A, dobra, tutaj w, w każdą stronę można chyba iść. Chodź tutaj do mnie. Where are you? Come here.
Where?
Come here.
Dobra.
O kurde.
Bombie? O kurde, są. W końcu moby.
Dobra, cacy. A to co, coś jest do... Co to jest? Mapa.
Mapa jaskinia popiołów.
Mapa więzienia. A czekaj, to jest jaskinia popiołów? Tak. A, dobra, bo tą mapą to my odblokowywujemy te... Odblokowywujemy informacje na temat różnych pewnie znajdziek, których my tutaj możemy znaleźć.
Mhm.
Czyli to tak tutaj działa mapa. No, fajnie, fajnie. Fajnie, że przejść do lawy. <laughs>
Fajnie, co?
No, to był bardzo dobry pomysł.
Dobra.
Czekaj, co to było? Co to jest? Aha, fajnie, wleciałem w to i nic. Jak to, to, to jest nic? No dobra, nieważne. A może tym się da? Nie, tym się też nie da. No nie wiem, co to jest.
Może ty musisz rzucić.
Ja tam, tam, tam rzuciłem już czymś. Jakąś bombą. No, wybuchniesz? No wybuchaj! No, kurde, no rzuciłem tam tą bombą. Kurde, przyszły jakieś, jakieś, jakieś moby.
Jezus Maria, jakie mam z nimi...
Przyszły monstra.
Möps. Dobra.
Iść! Dobrze. Rzuciłem go w lawę. Dobra, nice.
No dostał tonga.
Czekaj, no. Ogień można przenosić między obiektami, używając miecz warpalny? Może przenosić ogień jakoś między tymi obiektami. No tak, to, to już wiemy w sumie.
Czemu to nie wybucha?
A wiesz co, weź tutaj, weź tu rzuć, tutaj rzuć mieczyk swój i przenieś go tam.
Jakim...
No, no to, to kółko, rzuć tutaj i przenieś go tam. Przecież przez ogień przeleciało.
Czekaj, jak to było? O tak.
No i zajebiście. Poczekaj, coś tu chyba jeszcze można odblokować, mi tak mi się wydaje. Twoim rzutem. No tutaj coś można odblokować. Weź rzuć jakoś tak.
Aha, czekaj. Czekaj, to muszę tu... Muszę to widzieć, poczekaj.
No rzuć. Kurde.
A ty, a ty celujesz prawym? Analogiem?
No. Dlaczego on tu...
Ale prawie, prawie się wyszło. No dobra, ten, ten drugi jeszcze podpal tylko. Co ty robi? <laughs> On żeś leciał po krawędzi.
Ja pier... Się mylą te przyciski obsrane, no.
Dobra.
No. Tam już nic nie ma więcej?
Nie, no to to było. Klucz przewodnika. I coś tutaj chyba jeszcze jest, ale tam jakoś nie możemy na razie wejść chyba, bo tutaj trzeba byłoby jakąś dźwignię chyba użyć.
Mhm.
Czy coś takiego.
To możliwe. Nie tutaj idziemy?
Tak, tak, tutaj, tylko że kurwa jakoś dookoła poszedłem, nie wiem czemu.
<laughs>
No i dobrze, pierwsza runa wyłączona.
A, jedna już się nie pali. Teraz już dwie.
Tak. Teraz tam dwie zostały. Góra popiołów. No dobra, to możemy tutaj w takim razie skończyć odcineczek. E, mamy nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jak tak, to nie zapomnijcie o łapce w górze i o subskrypcji. W opisie filmu macie link do Discorda, także też chętnie zapraszamy. E, no i co? I w dalszym odcinku będziemy dalej lecieć z odblokowywaniem run. A, a, a teraz już zakończymy. Także do następnego. Cześć, cześć!
Siema.